Teczka z jednostronnym dokumentem klapnęła na biurko Krystiana. Trzeba się tym zająć, rzucił poważnej postury mężczyzna o ostro zarysowanym podbródku, pociągając przy tym dość głośno nosem. Co za wyróżnienie, panie szefie. Chciałeś ruszyć tyłek w teren? Masz ku temu okazję. Masz czas do końca ósmego lutego. Ale dziś jest ósmego lutego! Firma, w której pracował Krystian Olszewski, zajmowała się rozbiórką zabudowań. Zanim jednak budynek zniknął z powierzchni ziemi, dokładnie badano ten teren. Jednak nie pod względem powodu, dla którego trzeba go rozebrać, ale pod kątem zysku. Zadaniem Krystiana, jak i kilku innych maklerów, było iść na miejsce, ocenić, czy coś można uratować z tego miejsca, dokładnie to opisać i wycenić, jaki będzie z tego zysk. Więc na handel szły nie tylko rzeczy tam pozostawione, ale również cegły czy pustaki, jeśli się nadawały, fragmenty dachu, czy nawet pojedyncze dachówki. Potem reszta niezdatnego gruzu była wywożona gdzieś daleko do utylizacji. Teczka, którą otrzymał mężczyzna, zawierała jednostronicowy dokument uprawniający firmę na wkroczenie na tamten teren i robienie na nim wszystkiego, co prowadzi do rozbiórki go. Jednak Krystian miał inne podejście do sprawy. Zanim udał się na miejsce, szukał informacji na temat lokalu. Dziś wyjątkowo musiał robić to przez telefon. Od rana bowiem w całym mieście nie było prądu, a jedyne źródło elektryczności to jego powerbank, do którego był podłączony smartfon. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Czytał na głos, gdyż miał samy pokój. Drugi współpracownik odszedł. Właściwie to został zwolniony. Bynajmniej powodem jego zniknięcia były za małe zyski. Szef Krystiana miał swoje niezbyt legalne źródło zbytu. Tanie firmy budowlane szukały tanich materiałów. A gdzie takie dostać? Tam, gdzie w teorii powinny iść na wyrzucenie. Ale praktyka jest inna. W praktyce sprzedawano takie materiały za połowę jej wartości. Pożar budynku był zaledwie kilkanaście dni temu. Zarządca nieźle się pośpieszył, wydając decyzję o rozbiórce. Może nie chce, aby prawda wyszła na jaw.
Krystian wyczytał jeszcze sporo informacji. Budynek był szpitalem psychiatrycznym. Nie jakimś superważnym, ale każdy, kto chciał wymigać się od jakiejkolwiek odpowiedzialności cywilnej czy prawnej, to tutaj dostał pomoc. W pożarze zginęło kilka osób. Wybąkał. Kilku nadętych war... bogaczy. Tak, tu rzadko kiedy leżeli ludzie, którzy byli naprawdę chorzy. Wielu bogatych symulantów. Co nie oznacza, że ci naprawdę potrzebujący się nie znaleźli. Lista pacjentów, którzy nie przeżyli. Krystian wyszukał i te informacje. Jeśli miał zdążyć do końca dnia, musiał się streszczać. Wiele się nie naszukał. Mąż jego siostry, Adam, pracował w takim miejscu, że dla niego zdobycie takich informacji na ogół nie stanowiło problemu. Dziś z kolei przez brak prądu musiał się natrudzić, ale zdobył, co było szwagrowi potrzebne. O cholera! Wrzasnął dość głośno. Przypadkowe śmierci zdarzały się już dużo wcześniej. Lista była pokaźna, a powody śmierci ludzi przeróżne. Jednak wśród umarłych jest także nazwisko. Nazwisko jego siostry po mężu. Imię Damian. Czyżby on tu był pacjentem? Dziwne. Krystian wszedł do środka. Odruchowo dotknął włącznik światła. Działał. Działał? Prąd powinien być odłączony. Coś tu nie gra. Budynek rozbłysł niczym choinka w Boże Narodzenie. Mężczyzna po chwili przyzwyczaił się do tego. Ruszył przed siebie w poszukiwaniu materiałów na zyski. Makler wszedł do budynku od strony południowo-zachodniej. Przeciwległa część budynku była kompletnie spalona. To dlatego, że budynek zakładu wybudowany został na szczątkach drewnianego młyna. Pewnie też przez jedną z podrzędnych firm. Mężczyzna jak zawsze rozpoczął eksploatację od najwyższego piętra. Jednak w trasie na górę rozglądał się już po pomieszczeniach. Takie ruiny były idealnym schronieniem dla bezdomnych. Dziś ich nie ma. Odetchnął z ulgą. Krystian to człowiek, który nie lubi wszczynać awantur, zwłaszcza z bezdomnymi. Zawsze ma ze sobą wizytówki noclegowni, z którą współpracuje osobiście. Wręcza im je i obiecuje, że nikt go nie wyrzuci za to, kim jest i czym się trudni. Prawda jednak jest trochę inna. Co prawda nikt tam nie zostawi człowieka w potrzebie, lecz są zasady. Zero pijaństwa, zero śmieci. A wtedy ludzie tam dostają nie tylko pomoc psychologa, ale też pracę i dochód.
Makler dotarł do najwyższego piętra. Rozejrzał się ponuro. Wyjął telefon. Jego narzędzie pracy miało mieć pełną baterię. Kurwa! Wrzasnął. Jak wyjeżdżałem z firmy, była pełna. Echo rozeszło się po budynku. Wzdrygnął się na dźwięk odbijający się od pustych ścian. Telefon dziś na nic mu się zdał. Cudem bateria była całkowicie wyczerpana. Co więcej, swojego służbowego powerbanka zostawił w aucie. Gdy postawił trzeci krok, oddalając się od parapetu, światło zamrugało. Tego kurwa jeszcze brakuje, rzucił. Przy postawionym czwartym kroku zrobiło się ciemno i ponuro. Mężczyzna odwrócił się na pięcie. Gdzie jest okno? Przecież... Gdzie jest słońce? Przed chwilą świeciło słońce. Zgasło wszystko. Prąd, którego od rana nie było i który powinien być odcięty. Wyczerpane baterie w latarce i bateria w telefonie. Słońce, które powinno świecić, bo był dzień. Jedynym chwilowym światłem była burza. Trzaskające pioruny stanowiły jedyne źródło oświetlenia. Pojawiały się sporadycznie, to też sporadycznie było coś widać. Wiatr na dworze. Rozszalał się do tego wiatr. Tego jeszcze nie grali. Burza w środku zimy. Co jest? Krystian stawiał drobne kroki, ale nie dlatego, że bał się iść. Halo? Wydawało mu się, że ktoś tu jest. Jest tu ktoś? Krzyczał jeszcze głośniej. Nikt jednak się nie odzywał. Zero głosów, oprócz tych wypowiadanych przez Krystiana i tych odbijających się przez echo. Chwilę potem doszedł jeszcze jeden regularny dźwięk. To był dźwięk bicia jego własnego serca. Szumy dochodziły z jednego z pokoi. Po ciemku wymacał klamkę. Szarpnął delikatnie. Kolejny błysk. W chwilowym świetle zobaczył dwa kontury. Na początku się wystraszył. Spokojnie. Jego serce waliło jak oszalałe. To tylko ciemność. Burza, nikogo tu nie ma. Drugie trzaśnięcie objawiło na kilka sekund scenkę, jak dobrze znany mu lekarz witał jakiegoś pacjenta. Krystian dostrzegł, że mina lekarza nie była przyjemna. Światło znikło. Przy kolejnym błysku już nikogo nie dostrzegł. Idiota! Rozniosło się zza jego pleców. Zdychaj! Urzędnik obrócił się. Nie było nikogo. W kolejnym blasku dostrzegł jedynie uderzające gałęzie pobliskiego drzewa w pozostałości po szybie.
Ruszył przyspieszonym krokiem w kierunku schodów. Po omacku trafił na poręcz. W świetle kolejnego grzmotu znów dostrzegł dwa kontury. Tym razem twarz pacjenta. Tak, to był dobrze mu znany Damian. Damian to pacjent z zaburzeniami schizofreniczno-paranoidalnymi. Od najmłodszych lat każdy temat kończył się w jeden sposób. Opowieściami o końcu świata i spotkaniu z Bogiem. Nauczyciele w szkole mieli go dość, podobnie jak znajomi i przyjaciele rodziny. Sam nigdy nie podejmował tematów, ale każdy kończył się właśnie w ten sposób. Mężczyzna umarł właśnie w tym szpitalu, skacząc z najwyższego okna w tym budynku. Bynajmniej tak było napisane w raporcie i w podstawowym akcie zgonu. Scena, jaką widział Krystian na schodach, przedstawiała właśnie Damiana, popychanego przez pielęgniarza. Chory upadł kilka razy i na siłę był podnoszony. Znów zrobiło się ciemno. Pomimo ziąbu, jaki tam panował, na twarzy Krystiana skroplił się pot. Pot strachu, przerażenia. Chłopak nie był w stanie wydobyć z siebie żadnego głosu. Serce podskakiwało mu do gardła. Na dodatek przy kolejnym trzaśnięciu potknął się i spadł ze schodów o pół piętra w dół. Tam, w panującym blasku na korytarzu poniżej, rozegrała się kolejna scena. Lekarz główny stał poniżej razem z kilkoma pacjentami. Z kolei pielęgniarze ciągnęli innego pacjenta w głąb ośrodka. To był on? Wycedził przez zaciśnięte zęby. Jednak Krystian nie miał ochoty tego oglądać. Gdy się pozbierał, próbował uciec. Jednak gdy kierował się w stronę schodów prowadzących na niższe piętro, Krystian poczuł uderzenie w twarz. Ale to nie było uderzenie przez kogoś. Wyglądało to tak, jakby z całym impetem uderzył w ścianę. Gdzie się nie obrócił, tam wszędzie ściana. Mógł kierować się jedynie w stronę, gdzie ludzie widmo ciągnęli tego trzeciego. Nie miał innego wyjścia, jak iść za nimi. Niepewnie stawiając kroki, szedł przed siebie. Lecz gdy próbował się wycofać, zdawało się, że za każdym razem trafia na ścianę, która jakimś cudem się pojawiała za nim. Zdychaj, idioto! Idioto! Kolejne słowa obiegły pomieszczenia. W odmętach ciemności nie wiedział, czy to ktoś rzeczywiście tam jest, czy wręcz przeciwnie. Czy tylko jego wyobraźnia płata mu figle? A może rzeczywiście ktoś tu był i wydurniał się w chwili panującego mroku.
Jedyną rzeczą nie do wyjaśnienia był fakt, że słońce nagle zniknęło. Jakby ognista kula się wypaliła. A może niepostrzeżenie nadeszła godzina mroku. Jednak Krystiana z tej zadumy wytrącił kolejny błysk, ale nic nie widział, żadnej sceny. Słyszał jedynie piszczenie, jakby furtka wymagająca naoliwienia się otwierała i wpuszczała nieproszonych gości. Przeszedł dalej, do ostatniego pomieszczenia. Pomieszczenia, gdzie pachniało środkami do mycia i dezynfekcji toalet. Poznał ten zapach, gdyż u niego w biurze codziennie o świcie trącało w podobny sposób. Co ja tu robię? Jego głos drżał niczym liście osiki na wieży. Po chwili zostało mu to wyjaśnione w świetle kolejnego błysku. Widział doskonale, jak dwóch pielęgniarzy, czy diabli wiedzą za co odpowiedzialnych pracowników, wypychają Damiana przez okno. Chłopak już się nie miotał. Jego ciało było wiotkie. Kolejny huk pioruna zasymbolizował upadek ciała. Patolog zrobi resztę! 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 Rozległo się echo w całym pomieszczeniu. Jednak prawdziwa panika ogarnęła chłopaka po odgłosie spuszczonej wody. Krystian nie patrzył, gdzie idzie. Nie dbał o to, że nie ma światła i panuje mrok. Biegł. Biegł przed siebie, aby jak najdalej. Jednak nie odbiegł daleko. Wpadł na rządek szkieletów krzeseł, które jakimś cudem ominął. Wylądował na ziemi i... O kurwa! Dźwięk budzika wyrwał maklera z morderczego uścisku. To był sen. Leżał na podłodze obok łóżka. Po omacku szukał włącznika światła. Gdy go znalazł, światło nie rozbłysło nad jego głową. Koniec świata nadejdzie wtedy, gdy po przebudzeniu nie będziesz w stanie zapalić lampki. Zacytował słowa Damiana, pacjenta felernego psychiatryka.
To nie film katastroficzny, czysta rzeczywistość prosta. I nie ma tutaj fikcji, bo nie ma do niej podstaw. Obiecali nam błogostan, wyszło jak zawsze. Chyba szlak trafił tą cywilizację. A miało być tak pięknie, miało być dobrze. Coś poszło nie tak i mamy świata pogrzeb. W parku ktoś malował obraz starszą zakochaną parą. Nie ma tu krzty romantyzmu, przecież oni już nie wstaną. Na krawędź przepaści, doprowadzeni przez pazerność korporacji. Tego świata już nie zmienisz. Po ulicy snuje się cień, pamiętny dzień, ósmy luty dwa tysiące dwudziesty piąty.